Była wiceliderka rankingu W T A wycofała się z gry w Tokio i zakończyła sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Poinformowała, że zmaga się z problemami zdrowotnymi. W turnieju gra Magdalena Fręch. Przynajmniej na papierze ma łatwy początek, a potem zaczynają się trudniejsze wyzwania. Na jej drodze stanąć może nawet mistrzyni olimpijska. Magdalena Fręch jest w tej chwili notowana na dwudziestym czwartym miejscu w rankingu W T A, co jest najlepszym rezultatem w jej karierze. W Tokio, dwudziesty pierwszy. dwudziestego siódmego października, Polka rozstawiona będzie z numerem siódmym. Dziś wiemy, że na pewno nie trafi na jedną z najgroźniejszych rywalek w turnieju. Dalszy ciąg materiału pod wideo. W pierwszej rundzie zmierzy się z kwalifikantką Zeynep Sönmez z Turcji, sto czterdzieści osiem. W T A. To starcie zaplanowano na poniedziałkowy poranek czasu polskiego. Jeśli Polka wygra, czeka ją kolejne, łatwe na papierze, starcie. Zagra bowiem z osiemnastoletnią Sara Saito, sto pięćdziesiąt osiem. Lub rok starszą Sayaką Ishii, dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Trudniejsze wyzwania mogą nadejść dopiero później, bo w ćwiartce Magdaleny Fręch znalazła się Anna Kalińska, a w połówce mistrzyni olimpijska Qinwen Zheng. To te dwie zawodniczki według rankingu będą największymi przeszkodami dla Polki w drodze do finału. Jedna z największych faworytek do zwycięstwa jednak się wycofała. Z powodu problemów zdrowotnych nie byłam w stanie zagrać wczoraj i niestety nie będę w stanie zagrać w Tokio. Mój sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dobiegł końca. To był bardzo długi sezon, w którym przezwyciężyłem sytuacje, które uważałem za niemożliwe. Napisała na Instagramie czternasta w rankingu Paula Badosa. Była wiceliderka rankingu wraca do czołówki po absencji spowodowanej właśnie problemami zdrowotnymi.